Siemaneczko, z tej strony Pro Szczupak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, nie będzie to taki typowy odcineczek z Brawl Stars, oczywiście będzie opening taki jak widzicie, ale dzisiaj zrobię coś, od czego się wstrzymywałem od bardzo długiego czasu, a mianowicie zmienię sobie nick i to nie będzie tylko takie po prostu zmiana nicku, tylko poradnik, jak zrobić taki bardzo dobry nick dla gamera, więc zaczynamy, bo już od początku chciałbym wam to bardzo przedstawić. Mam go już zrobionego, ale wam powiem, jak go trzeba zrobić, więc lecimy.
2,000 years later.
No więc to trwało, drodzy widzowie, bo okazało się, że mam za mało miejsca na taki nick, ale w końcu zrobiłem taki, więc jest na pewno bardzo dobrze. Zaraz wam wszystko po kolei powiem, jak takie coś zrobić, ale trochę z tym jest naprawdę kombinowania, bo trzeba w różnych aplikacjach wszystko porobić, ale w końcu wyjdzie wam takie coś, możecie zupełnie inne szablony robić, ale zaraz wszystko od początku, więc po prostu sobie ponownie to... Jak to nieprawidłowe? Ja się tak nastarałem, ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, jeszcze chwilę kombinowania trzeba będzie i zaraz sprawdzę, co tu jest nie tak. Tym razem mi przeszło, drodzy widzowie, bo się okazało, że to dziwne A jest zbyt złe i teraz przeszło, więc wpiszę jeszcze raz i widzimy się, kiedy już to zrobię. No więc słuchajcie widzowie, teraz mi przeszło. Imię wygląda tak, jak wygląda. Ja potwierdzam. No i klikamy. I się zmieniło. Patrzcie, jakie złote. Nie no, kozak to jest. Teraz będę bardziej rozpoznawalny i bardzo się cieszę ze zmiany nicku, bo myślę, że przez Brawl Stars, przez grę można też zdobyć subskrybentów, ale to nie mam pro szczupaki, ty subuj, tylko takie coś, ale może ktoś mnie rozpozna. Jak mnie znajdziecie, to napiszcie komentarz, a jak nie znajdziecie, to też napiszcie. I myślę, że złoty kolor do tego najbardziej pasuje, więc myślę, że można przejść do powolnego i żmudnego wyjaśniania, jak takie coś zrobić. Pierwszym krokiem, drodzy widzowie, jest wejście na pewną stronkę, która nazywa się nickfinder.com. Możecie tak wpisać albo po prostu nickfinder, jak kto chce, oczywiście w wyszukiwarkę Google. I tam jest pełno szablonów takich popularnych, wyglądających podobnie jak te, ale trzeba oczywiście tam na górze tej strony będzie, słuchajcie, takie coś, żeby wpisać coś, do czego szablon trzeba wybrać. Ja wpisałem szczupak i tam będzie bardzo, bardzo przeróżne szablony, właśnie na przykład z takim I am nad tym, albo zupełnie inne. Tam możecie sobie wybrać i takie skopiować właśnie. Tam będzie ich pełno, aż trudno to wyjaśnić, sami sprawdzicie. W górnym, Na górze, tam trzeba wpisać. Na przykład jak ktoś chce Mikołajek, no to tam wpisuje Mikołajek albo Zdzisiu, albo Krzysiu, jak kto chce i będzie tam I am Krzysiu, albo jakieś fajne, dziwne emotki, których nigdzie nie znajdziecie. Drugim krokiem jest zainstalowanie w sklepie Play aplikacji Nicknames for Gamers, gdzie na przykład można pododawać różne takie właśnie takie bat, ja tam dodałem, jest dużo innych opcji, ale naprawdę niewiele rzeczy mieści się tutaj w Brawl Stars, ale tak to możecie sobie w innej grze coś podobnego ustawić, więc naprawdę polecam, bo ta apka jest bardzo dobra, jest tam dużo, bardzo wiele opcji, gdzie możecie się na przykład pochwalić takimi na Messengerze czy coś takiego, więc proszę bardzo, tam możecie sobie dorobić, bo tam niepełne są w tym Nickfinderze, bo tam jest 10 milionów opcji różnych na każde imię, więc trochę z tym będzie szastania się. Ja jeszcze tutaj teraz jak dodawałem te, to dodałem ten mieczyk, a tak to właśnie tak to wygląda. Nic dodać, nic ująć. Wyjdzie wam takie coś, a myślę, że to jest bardziej kozackie niż takie zwykłe misiu zdzisiu, takie, no, myślę, że to jest kozackie. Oczywiście jak ktoś czegoś takiego nie ma, to ja rozumiem, proszę bardzo. Mógł nie mieć, mógł nie wiedzieć, że takie coś ten. Ja się tego dowiedziałem z innych stronek na YouTubie. No i zapragnąłem też mieć takie coś, więc teraz myślę, że będzie kozak. No i myślę, że można przejść do openingu, bo jak mówiłem, to nie będzie tylko poradnik, ale oczywiście też taki trochę będzie, bo jak widać teraz nie mam żadnych postaci i będziemy sobie klikać Brawl Boxiki, gdzie polujemy na najlepsze Star Powery, jakie mogą być, więc ja chyba mam dwa do Broka do zdobycia, dwa do Franka i jedną do Jessie, więc jest opcja różna. Dobra, token doublery. Proszę bardzo i klikamy po prostu. No, zaraz będzie odcinek z testowania Belle, ale specjalnie, słuchajcie, nie chciałem jeszcze dzisiaj mieć, żeby odblokowywać, więc w następnym odcinku z Brawl Stars bardzo ładnie będzie klikanko w tą postać. Same monety na razie, ale 203, nie no, widać, że nic mi tutaj nie chce wypaść, ale może zaraz jak się odezwie coś lepszego. Ale no, muszę przyznać, że czekałem na to bardzo długi czas, kiedy nie będzie mi wypadać nic takiego. Teraz to mogę sobie nawet te punkciki odbierać. No i zostały tylko 3 megaboxy. Myślę, że na drugim koncie będzie lepsza zabawa. A teraz tutaj 500 monet, 400 token doublerów. No, megabox ma swoją dobrą nazwę. I teraz jest coś, do czego? Gąbka. Wolałbym ten drugi, co on się robi cały fioletowy, ale spoko, też może być dobra skrzyneczka, więc to jest jedyne, co odblokowaliśmy. O, jeszcze token doublery ze zwykłej tej. No to bardzo fajnie, kozacko. Na tym koncie to już nawet nie będę o nic prosił. Myślę, że po otworzeniu kilku tam skrzynek na drugim koncie zagramy sobie tym Star Powerem z Frankiem, jeszcze z nowym nickiem to i zobaczymy, Jak to będzie wyglądało i czy ludzie będą mówili, ale fajny nick, gościu, jak go zrobiłeś, a ja takie, obejrzyj poradnik. Ale teraz obejrzyj, co się dzieje na drugim koncie. Tutaj, drodzy widzowie, miałem pecha, jeśli chodzi o nick, bo to było dzień przed tym, jak dowiedziałem się, że są takie opcje i zobaczcie, całkowicie zmarnowałem okazję zrobienia sobie nicku za darmo na tym koncie i wyszło mi, no za przeproszeniem, takie gówno, nie? To po prostu, no, co to jest w ogóle, nie? Ludzie się ze mnie śmieją. Teraz uzbierałem znowu 67 gemów, więc mógłbym, ale nie za bardzo mi się chce, nie za bardzo, słuchajcie. Dlatego myślę, że klikamy skrzyneczki i no i dzisiaj na tym koncie nie robimy żadnych zmianników, no bo może kiedy indziej, bo na razie to jakoś tak już dzisiaj raz to zrobiłem, no i jakoś nie będę tego teraz robił, więc pozdrawiamy, klikamy tutaj skrzyneczki, może coś wypadnie, na przykład jakaś mityczna postać. Byłoby naprawdę bardzo, bardzo miło. Ale 400 token doublerów z Big Boxa? Czy to już myślałem, że jest 38 monet, to powinno być. Ale słuchajcie, nie, na pewno zauważyliście, albo też nie zauważyliście, że wbiłem tutaj kochane, bardzo kochane 12 tysięcy pucharków, więc będziemy mieli już dawno temu nawet i będziemy mieli kolejnego naszego megaboxika, więc 3 tutaj będą, więc mam nadzieję, że jakaś szóstka się pojawi, ale to pewnie, ale że żaden gadżet nie wypadł z takich skrzynek? Piątka, no nie, no cholera. Dobrze, że nagrałem ten poradnik, a nie sam opening, bo nie wyszłoby najlepiej. Ale może poszczęści mi się w tym. Nie, nie, oczywiście, że nie. Co ja mam? Za procenty jakieś zrypane? No ale patrzcie na mój sklep, nie? O, gadżety. A, no właśnie, zaczął się Złoty Tydzień, który był rok temu i tam jest jeden z moich najlepiej wyświetlanych filmików, nie? Co 7 z Megaboxa i nic ze Złotego Tygodnia, więc możemy kupować chyba te gadżety. Nie ma co. Nie ma co. Więc myślę, że można przejść i zobaczyć reakcję dobrych ludzi na mój przewspaniały, kozacki, złoty nick z napisem Szczupak I am bad. Ja wcale nie jestem zły, ale to robi takie, jak to ujmę poetycko, wrażenie. Tym Star Powerem nawet bez właśnie Power Cube'ów ma 11 tysięcy HP, ale pokczam na czacie normalnie. Patrzcie, ile on ma HP. Z jednym Power Cube'em 11 300? Przecież takie coś to jest kozak taki totalny. No chodź, Shelly, wyjdź tutaj. Jakoś nie ufam, że ciebie tam nie ma. No ale dobra.
Lecimy dalej. O cholera, ale mi wjechała w dupę. No i w każdym mnie rozwalił. Ten Frank jest taki powolny jak taki lamus trochę. Dlatego może sobie zagramy z tą, bez tej rozpraszającej kamerki jeszcze na drugim trybie. Więc może spróbujemy. I patrzcie teraz, jak ludzie widzą mój nick, to zawał normalnie. Hit leży, hit leży. Nie ma. Nie dla psa. Porobiony. Ten nie, ale teraz piękny gol. I patrzcie, jak to wygląda. I am Szczupak Bat strzelił gola. Nie no, kozacko normalnie. Jak to ludzie będą postrzegać w internecie. Jako takiego szczupaka kozaka, który ma zarąbisty nick. Pozdrowionka dla niego. Jeśli chcecie wiedzieć, jak takie zrobić, po prostu obejrzyjcie mój poradnik. Mam nadzieję, że jakkolwiek wam pomógł. Taką mam ogromną nadzieję i mam sobie podobny zrobicie albo nie zrobicie, bo wtedy mój będzie jeszcze bardziej wyjątkowy. Haha, ale to było tak szczere, że aż chamskie, nie? I patrzcie teraz. Ładujemy trickshota, ale nie, oczywiście Barley się musiał wpierdzielić nam. Ale oczywiście Barley zdobył gola. O Boże, co za skam, nie? I teraz zostałem jeszcze gwiazdą gry, ale to wyglądało jeszcze na tym złotym tle, że się w ogóle nie dało rozczytać. Więc oczywiście bardzo się cieszę, jeśli wam się nick podoba i poradnik też. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo.